A jak to się stało, że zacząłem wędlinami, się zająłem? No trochę historia. Znaczy nie taka odległa, może dla mnie to odległa już, bo już szmat czasu minęło. Wszystko się raczej zaczęło w domu, jak zwykle. Albo to się wszędzie tak jest, albo się zaczyna w domu, albo zaczyna się gdzieś na podwórku, albo gdzieś indziej. Inspiracją chyba było bardziej, że tak powiem, wykonywanie, bo urodziłem się na wsi, wiadomo, w dawnych czasach wykonywało się praktycznie w każdym gospodarstwie domowym, nie tylko na wsi, ale i było to też i w mieście, na pewno z jakimiś wyjątkami, ale na wsi to było normalne. Było tak zwane świniobicie i trzeba było to mięso w jakiś sposób zagospodarować. Tym bardziej, że lodówki nie było. <laughs> Można było tylko zrobić kiełbasę, można było upeklować szynkę, ale to też tylko wtedy, gdy było chłodniej, czyli okres jesienno-zimowy. Ale w lecie szynka niestety nie mogła być peklowana, bo by uległa zepsuciu. I wtedy po prostu w tym czasie pomagałem mamie przy rozbiorze półtuszy, przy krojeniu, bo nie było maszynki, nie stosowało się maszynki do mielenia mięsa, tylko trzeba było pokroić mięso tłuszcz w kosteczkę. I była to tak zwana chyba prawdziwa kiełbasa krajana. No oczywiście wędzone, parzone. I później, że tak powiem, raz się pomagałem, drugi raz, trzeci, chyba to tak zaowocowało, że stwierdziłem, że chyba pójdę do takiej szkoły, gdzie się wykonuje wyroby mięsne. To odległe czasy dosyć. Nagrywamy filmy szkoleniowe na potrzeby szkoły, instytucji Szkoła w necie, bo tak chyba należy was nazwać, jako instytucja. Jest to firma, więc już jako firma to instytucja. Na wasze potrzeby, które na pewno posłużą jako materiał edukacyjny, szkoleniowy do wykonywania wyrobu w własnym zakresie. Ja myślę, że nie tylko we własnym zakresie, bo z tego bardzo dobrze mogliby skorzystać inne osoby, które zaczynają naukę zawodu, są w trakcie szkolenia. Myślę, że to by był dobry materiał dla szkół typu zawodowego, gdzie można by było pokazać, że czynności takie wykonywane ręcznie, nie za pomocą maszyny, gdzie z jednej strony wsypuje się mięso rozdrobnione, wymieszane, a z drugiej strony automat podaje odkręcone idealnie co 10 cm kiełbaski określonej średnicy, idealnie równej średnicy, tylko takie czynności wstępne dla samych osób, które uczą się tego zawodu i chcą się tego zawodu nauczyć. Bo często jest tak, że młodzież idzie do jakiejś szkoły, ale w trakcie stwierdza, że nie, to w sumie to nie dla mnie, już nie warto zmieniać, bo za późno. I najważniejsza sprawa, trzeba popatrzeć, i później poćwiczyć. Bo jeśli tylko popatrzymy przez te 30 minut i odejdziemy od ekranu i sobie nie zakodujemy w głowie tego obrazu albo zapomnimy o czymś, to niestety ten wyrób może nam się nie udać. Będzie jakiś inny. Ale mówię, trzeba ćwiczyć, ćwiczyć, raz raz ćwiczyć. Tak jak w każdym zawodzie trzeba nabywać doświadczenia. Pokażemy wędzenie ryb, od solenia, bo niestety nie będziemy biegali z wędką po stawach, po rzece, ale zakupimy rybki, zrobimy wędzenie ryb od podstaw, czyli od solenia do wędzenia, do obróbki termicznej, do konsumpcji. I jeszcze dodatkowo zrobimy wyroby w tak zwanych praskach, formach, szynkowarkach. W tym przypadku prasek, form, szynkowarek, no niestety można sobie stworzyć namiastkę wędliny takiej, no notabene w sklepie też można zdobyć te różne blokowe tak zwane, gdzie po przekrojeniu mamy kształt prostokąta, kwadratu, ale nie jest to wyrób zrobiony dla siebie, gdzie wkładamy, że tak powiem, jakieś tam swoje umiejętności, wkładamy różne przyprawy ulubione, bo ktoś lubi dużo kminku na przykład i w dodatku jeszcze ten kminek lubi nierozdrobniony w ziarnie, ktoś uwielbia jałowiec, robią ludzie różne kompozycje, konsumenci uwielbiają, gdy na przykład czosnek z kolendrą ładnie się komponuje, do tego dorzuca szczyptę majeranku i jemu to bardzo odpowiada, taki bukiet smakowo-zapachowy, a ktoś inny nie znosi czosnku, autentycznie nie znosi i on mówi, że dla mnie czosnek może nie istnieć, on wtedy sobie robi własną kompozycję, czyli jak nie jest dany na to, co można kupić. Oczywiście kupując są produkty, które są zupełnie pozbawione czosnku, aczkolwiek jeszcze robiąc we własnym zakresie, robi się bez innych dodatków smakowych, bez powiedzmy hydrolizatów, substancji, które wiążą wodę, które też powodują, że idąc do sklepu kupujemy coś, jakąś szynkę po 10 zł. To szkolenie prowadzę z panem Janem, mówimy na niego dziadek. Bardzo dużo materiału wniósł takiego własnego od siebie. Przeprowadził, można by powiedzieć, że dużo takich doświadczeń, jak wykonywać dane wyroby w domu, we własnym mieszkaniu. Nie chodzi o dom, tylko chodzi nawet i mieszkanie. W warunkach takich stricte domowych, gdzie jest mała kuchenka.
I to doskonale mu się udało, a dodatkowo posiada też duży zasób wiedzy takiej fachowej, teoretycznej, ponieważ też od młodości, od ukończenia szkoły zawodowej cały czas obraca się w cudzysłowie, cały czas był w branży, to znaczy pracował w przemyśle mięsnym, nie zmieniał tego zawodu, cały czas był masarzem, czy też tam różnie to się nazywało w różnych okresach, ale chodzi o to, żeby cały czas pracował przy mięsie, miał z tym styczność. Człowiek się uczy do śmierci, nie tylko chyba ja, bo większość osób. Nikt z ludzi na świecie chyba tak nie uważa, że zdobył już wiedzę całkowitą, bo świat się rozwija i nie ma coś takiego, że świat się w pewnym momencie zatrzyma i mamy określony poziom wiedzy, poziom umiejętności, mamy wszystko już odkryte, zbudowane, zrobione. I cały czas świat się gdyby ulepsza pod względem technicznym, technologicznym, powstają coraz, sami wiecie, nagrywacie z trzech kamer, macie możliwości niesamowite, jeśli chodzi o nagrywanie, ale macie niesamowite możliwości pod względem obróbki tego materiału. Tak samo i tutaj. Warto, ktoś chce, warto to obejrzeć. Nawet powiedziałbym, że gdybym ja tego nie nagrywał osobiście, to bym chciał raz obejrzeć, jak ktoś przekazuje tą wiedzę i po prostu o czym mówi. Bym wtedy wiedział, co tam nie dodał ewentualnie, może coś tam zabrakło, może ja bym dodał inaczej. Także nie tylko to jest dla ludzi, którzy nic jeszcze nie wiedzą albo chcą się czegoś nauczyć, tylko nawet dla tych osób, które coś umieją, przy okazji będą mogli, że tak powiem, wyłapać błędy nasze, które na pewno są w tym czasie tego szkolenia. Może nie jest to idealne, ale nie jest to idealnie przeprowadzone pod względem prowadzących oczywiście, ale to może dlatego też, że w trakcie robimy to na żywo, nie mamy napisanego scenariusza. Dodatkowo jeszcze musimy pamiętać, że oprócz tego, że musimy podawać samą kwestię taką słowną, co robimy, to jednak musimy zwracać uwagę nad starannością wykonania, bo żeby wyrób wyszedł dobrze, to trzeba niestety go dobrze zrobić, a nie tylko powiedzieć, jak się go robi.